Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Dzień dobry moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Niedziela, spacerek. Bardzo ładna pogoda, ale mroźny wiatr, więc trzeba się babulić jak się tylko da, żeby nie przewiało uszu, w szczególności u mnie, bo kochani, jeszcze nie skończyłam antybiotyku. Jest już zdecydowanie lepiej, ale tak jak mówię, no ekspozycja na wiatr niekoniecznie, więc tak wiecie. Ta membrana to chyba dziesięć tysięcy, więc będzie na pewno bardzo dobrze trzymać. Typowa narciarska kurtka. E, mamy e, w planach dojść aż do samego cmentarza i z powrotem, a jak to będzie, no to zobaczymy, czy nam pogoda w ogóle pozwoli na to. Chodzi o to, żeby nie było za zimno, wiecie, jak się jest na terenach takich polnych, to wiatr wieje bardzo intensywnie, więc może być naprawdę bardzo zimno. Psy szczekają, z daleka widać kościół, ale ładna, słuchajcie, wiosenna pogoda. Gdyby nie ten wiatr, to ma się wrażenie, że tak kwiecień jak nic. No i czemu, pieseczku, szczekasz? Czemu szczekasz? Trochę się boję psów, wiecie. Tam jest dalej pies, akurat, zobaczcie, puszczony. Boję się, że mnie po prostu ugryzie, że będzie nieszczepiony i kupa problemów w związku z tym. A no cóż, dobrze, że nie idę z Adą, bo ona to już się totalnie boi psiaczków, że ją ugryzą. No i co ty tak szczekasz?
Nie, nie nagrywasz?
Hej, psiaczku. Ale narobiły rumoru te psy, hałasu. Jeszcze stoi i patrzy na mnie. Na szczęście bez problemu, tylko narobił hałasu. Nie miał zamiaru gryźć.
Przydałoby się.
Przydałoby się. A tutaj blisko zaraz, słuchajcie, las. Będzie zacisz. Cichutko, ale też automatycznie chłodniej, no bo wiadomo, tam słońce aż tak bardzo nie świeci.
Więc, więc będzie chłodniej. A tu, moi kochani, barwinek rośnie. Taki barwinek, jak wcześniej zdobiliśmy koszyczki wielkanocne. Zobaczcie, ile tego jest. Tutaj cała ta przestrzeń jest zarośnięta właśnie tym barwinkiem. Jakbym potrzebowała, można by tu podejść, kochani, i sobie troszkę urwać. W tym roku przecież Wielkanoc dopiero dwudziestego kwietnia. dwudziestego kwietnia to są, kochani, moje imieniny. Ja urodziłam się w lutym, więc y, nie obchodzę dwudziestego pierwszego stycznia imienin Agnieszki, natomiast obchodzę dwudziestego kwietnia. I wtedy też są święta. Bardzo późno, w sumie chwilę przed majówką. Także te święta wielkanocne będą chyba bez kurteczek, tak mi się coś wydaje. Będzie ciepło na pewno. Ale się ubiła ta droga. Dawno nie szłam tędy. Wcześniej te kamienie tak wystawały. Chyba że oni to jakoś utwardzali teraz. No i tyle w temacie, kochani, barwinka. Ja mam koszyczek z tamtego roku. Pięknie przystrojony. Ewentualnie można by dodać, kochani, właśnie tej roślinki, żeby ożywić. I w sumie nic więcej nie będę zmieniać, nie będę robić. Też jeżeli chodzi o wystrój wielkanocny w domu, no troszeczkę przez to, że te święta są tak późno, to ani te hiacynty, ani wiecie, te wszystkie cebulkowe kwiaty no nie wypalą, bo one teraz są w sklepach dostępne i teraz można je kupić, ewentualnie, żeby one rozkwitły w domu. Później troszeczkę się to rozmija. Z intencją. Zobaczcie, jakie to ładne. Suche, zaschnięte, ale piękne. Jest tego bardzo dużo tutaj rośnie. Zobaczcie tam za mną. Nie wiem, co to jest, czy to jest trujące, nie trujące, nie znam się. Urwałam sobie jedną łodyżkę, jeden taki, jedną taką gałązkę, ale super wygląda. A jak pięknie na zdjęciach, kochani, zrobiłam zdjęcie. Zrobiłam też, które wstawię na Instagrama i zrobiłam też, kochani, taki e, urywek filmu i też pewnie go zobaczycie z tym przepięknym czymś. No super. Wygląda, żal wyrzucać, no ale nie będę brać. Kurde, super. Fajnie wygląda. Taki susz. Susz, no cóż. Dobra, idę dalej, bo w końcu nie dojdziemy do e, tego cmentarza. Chcemy iść na cmentarz. Ech, cmentarz to wiadomo najbliżsi, więc chcemy odwiedzić.
Także będzie chwila czasu na refleksję, zadumę. No i powrót powoli do domu. Bo dzisiaj, kochani, właśnie, bo dzisiaj będę nagrywać, słuchajcie, moją recenzję na temat biurka, które otrzymałam w ramach współpracy. Już mam wszystko przygotowane, tylko kwestia, wiecie, nagrania wszystkiego, całego filmu, recenzji. Zobaczycie zresztą sami. Pewno w tym tygodniu pojawi się właśnie taki pewnie krótki film, nie za długi, właśnie w formie recenzji. Matko, jak mnie ręka boli. Kochani, recenzji tego biurka. To jest firma FlexiSpot. Ja to biurko dostałam z Niemiec. Jest to biurko elektryczne, ale wszystkie szczegóły, kochani, później, później, później. Pewnie w tym tygodniu pojawi się film. Idziemy bardzo blisko lasu, tak jak widzicie. I kochani, pamiętam w grudniu, ja zawsze zapominam, żeby sobie nazbierać szyszek, bo będą mi potrzebne na przykład do stroika na Boże Narodzenie. I przyszłam tutaj w grudniu, no może w listopadzie, nie, początek grudnia to był, poszukać parę szyszek, żeby mieć do stroika. No nie było. Ale teraz, kochani, jak najbardziej są i są nawet piękne, takie bardzo rozłożyste, nieporównywalne do tych, które były wtedy, które były połamane i takie całkiem niefajne. No cóż, trudno, trzeba to zrobić wcześniej, czyli na jesieni, nazbierać szyszek. Już całkiem blisko. Mąż mnie troszkę odszedł. Muszę go dogonić. A Szyszunia zostaje ze mną. Oprócz mnie i mojego męża najprawdopodobniej nie ma nikogo na cmentarzu, słuchajcie. Jest cisza, pusto, słychać tylko wiatr i ewentualnie jakieś przewracające się doniczki z kwiatami albo znicze. E, tak właśnie spacerujemy, patrzymy, to co drugi, co trzeci grób to jest coś przewrócone przez wiatr. No ostatnio były takie jakieś mocniejsze te wiatry, więc no wcale się nie dziwię, że tak się dzieje. Ale najważniejsze, kochani, przyszliśmy, odwiedziliśmy em, najbliższą rodzinę na cmentarzu. E, I no i co, wracamy powoli do domu. Czy ja dzisiaj będę coś piec, gotować? Nie wiem. Trochę mi się nie chce, wiecie. E, czeka na mnie sterta prania. Zacznijmy od tego, że, że z, z, uprałam w piątek i w sobotę chyba cztery czy pięć pralek. Wysuszyłam w suszarce i to wszystko leży i czeka. Wiadomo, jak się tego nie zrobi od razu, to później jest taka sytuacja, jak jest.
Że powstaje ogromna kupa prania do składania, do prasowania, chociaż ja bardzo mało prasuję. Prasuję tylko jakieś koszule czy coś, co musi być uprasowane, aczkolwiek chciałabym, żeby wszystko było poprasowane, wiadomo, zawsze to wygląda inaczej, ale czas mi na to nie pozwala. Bardzo ładna wiązanka, właśnie patrzę, ktoś ma coś pięknego na grobie i wygląda super. Fajną nam tutaj, kochani, kostkę wyłożono na cmentarzu, właśnie nie schodami, tylko takim, taką e, alejkę pod górkę, gdzie można wyjechać wózkiem, można wyjechać wózkiem inwalidzkim, ktoś z kulami bez problemu sobie poradzi właśnie z tym wzniesieniem. A nie są to schody, a zawsze, kochani, były tutaj takie stare, e, ogromne schody i było to nie lada wyzwaniem wejść tutaj dla kogoś niepełnosprawnego, starszego czy kogoś, kto ma małe dziecko. I nieraz, kochani, potknęliśmy się, przewróciliśmy się na tych schodach, bo jakoś tak człowiek nie zauważy, rozgląda się na boki, no i to tak wygląda, jak wygląda. Moi drodzy, jak nie urok, to urok, kochani, padła mi zmywarka. Co mam na myśli? Słuchajcie, nie włącza się ani nie wyłącza zmywarka, nie załącza się w ogóle. Nawet próbowałam wyłączyć zmywarkę z gniazdka, poczekać chwilę, włączyć z powrotem, żeby chociaż się zrestartowała. Nic z tego. Także cała zmywarka, która jest załadowana do granic możliwości, jest do opróżnienia i do mycia ręcznego. Oprócz tego nazbierało mi się mnóstwo garków, słuchajcie, po obiedzie, więc też dochodzi. No to czeka mnie co najmniej godzinka, kochani, mycia ręcznego. Słuchajcie, jak to było, że wcześniej nie było zmywarki i ja dawałam radę, myłam bez problemu. Teraz, kochani, no jest co robić. Jest to dla mnie takie utrudnienie, bo byłam bardzo przyzwyczajona do zmywarki. Wiecie, załadować cyk, wrzucić kapsułeczkę i już się myje. No trudno, trzeba się przemęczyć. I teraz co zrobić z tą zmywarką? Ja zauważyłam, kochani, że ona od jakiegoś czasu nie wyłączała się sama, ani nie załączała się sama. W sensie nie działał przycisk on-off. Jedyne, co pomagało, to takie wyłączanie właśnie z gniazdka. To był restart i jak włączyłam z powrotem do gniazdka, to pojawiły mi się wszystkie parametry do mycia i mogłam ją załączyć jakimś tam przyciskiem start, pauza. Natomiast przycisk on-off totalnie, słuchajcie, siadł. I teraz zastanawiam się, czy ona się totalnie zepsuła, czy ja zaszkodziłam tym wyłączaniem z gniazdka, czy mm, mam nadzieję, że to jest jakaś pierdoła, bo nie uśmiecha mi się, kochani, wydać kolejne dwa lub trzy tysiące na zmywarkę, a bez niej sobie życia w tym momencie nie wyobrażam. Ja wiem, że każdy, że każda rzecz i każdy produkt ma swoją tak jakby datę ważności.
Ale może to nie jest ten moment, że chcę wydać w tym momencie tyle pieniędzy, więc spróbujemy czegoś innego, a mianowicie, kochani, w swoim koncie mam takie ubezpieczenie, które, z którego już dwa razy korzystałam, słuchajcie. To ubezpieczenie mnie kosztuje dwanaście złotych miesięcznie, a dzięki temu mogę trzy razy w roku naprawić sobie sprzęt taki większy A G D. Mam na myśli piekarnik, mikrofalę, zmywarkę, indukcję, lodówkę i tutaj do kwoty osiemset złotych mogę z takiej opcji skorzystać. No, że tak się złoży, słuchajcie, że już raz ta zmywarka była naprawiana właśnie z tego ubezpieczenia i wtedy siadła pompa i pan przyjechał, kochani, wymienił mi tą pompę za darmo w ramach tego ubezpieczenia. Bardzo się cieszyłam, bo mówię, kurczę, chociaż jeden kłopot z głowy i ja nie muszę wydawać kolejnych pieniędzy na naprawę, czy też na zakup nowego sprzętu. Później gdzieś mi zaczął szwankować, słuchajcie, piekarnik. Nie wiem, wyłączał się w czasie pieczenia, w ogóle nie mogłam upiec żadnego ciasta, biszkoptu, no nic. Więc też zgłosiłam sprawę na infolinię i tutaj właśnie P Z U zleciło kolejną naprawę. Pan przyjechał, wyczyścił, naprawił, wszystko pięknie działa. No i znowuż wracamy, kochani, do tej nieszczęsnej zmywarki Hotpoint Ariston. Ona naprawdę bardzo długo super chodziła, więc absolutnie nie mówię tu, że firma zła. Nie. Tylko po prostu ona już jest wiekowa. Myślę, że ma z pięć lat. A te sprzęty przeważnie tyle wytrzymują, więc kochani, znowuż muszę zadzwonić jutro pewnie z samego rana na infolinię i zgłosić awarię swojego sprzętu. I w ramach ubezpieczenia mam nadzieję, że uda mi się ją naprawić i że to nie będzie nic, wiecie, bardzo groźnego, że może tylko ten starter się zepsuł i że będzie pan mógł to naprawić, wiecie, i nie powie mi, że to jest już całkowita wada, uszkodzona, całkowita zmywarka, że to w ogóle przekracza koszty, które on może ponieść jako ubezpieczyciel i że się tego nie da naprawić. To jest najgorsza opcja, jaka może być. Liczę na to, że się jeszcze uda ją, wiecie, naprawić i będzie mi jeszcze mogła służyć na chociaż co najmniej rok, albo najlepiej dwa. Chociaż wiadomo, my chcemy, żeby się w ogóle nie psuło, no ale yy, różnie to bywa. Jeżeli ta zmywarka, może nie, nie będę o tym mówić, bo nawet nie chcę myśleć, ale przyszłościowo, jeżeli będę wymieniać zmywarkę, to mam, kochani, blat, nie blat, drzwiczki do nowej zmywarki. Właśnie jak cztery lata temu robiliśmy tą jadalnię, to pan mi wymierzył na dużą zmywarkę drzwi Ale co?
Ja bo chciałam jeszcze soku.
Już zaraz damy, kochanie. I w razie czego będę mieć po prostu zmywarkę do zabudowy, bo teraz mam wolno stojącą. Wtedy była w czasie robienia tej kuchni jeszcze naprawdę nowa, bo ona może miała rok, więc nie chciałam, wiecie, kupować kolejnej zmywarki, że tylko po to, żeby wyglądało pięknie, a że ona jest biała, to mi totalnie to nie przeszkadza, więc, kochani, reasumując, jeśli dojdzie do takiej sytuacji, że trzeba będzie kupić zmywarkę, to będzie już to w zabudowę. Mam drzwiczki, więc tutaj sobie jakoś, wiecie, zabudujemy, ale kochani, no oby chodziła jeszcze z rok, dwa, chociaż tyle, bo no koszt, kochani, no nie tęgi, więc mam nadzieję, że uda mi się i że jeszcze nie będziemy musieli kupować, kochani. Dobrze, biorę się za gary, słuchajcie. Właśnie skończyłam nagrywać filmik ze współpracy z biurkiem, a teraz, moi kochani, ogarniamy to, co na bieżąco. Jest niedziela. Jeszcze nie skończyłyśmy z Adusią czytać lektury, więc zaraz skończymy. Ja wszystko mówię zaraz, tylko oby mi tego wieczora nie brakło. Na szczęście jest godzina siedemnasta, więc do osiemnastej powinnam się uporać z wszystkimi garkami tutaj na zewnątrz i z tymi, które są w zmywarce. Słuchajcie, no jak zgłaszam zmywarkę, to tą zmywarkę muszę wyszorować, wyczyścić, wymyć. Nikomu nie zostawię, słuchajcie, śmierdzącej zmywarki. Przyjedzie pan i powie, Matko Boska, ale ona zapuszczona, ta zmywarka, słuchajcie, brudna i w ogóle nie, nie, nie. E, takiej możliwości nie ma, więc bierzemy się, myjemy wszystkie gary, a na końcu zmywareczkę w środku, żeby była czyściutka. Pianusia przybiegła, pewnie jest głodna. Co ona tam wcina? No dzień dobry, dzień dobry, kochana Pianusia przyszła, matko, o matko. Panienka jest głodna? Panienka jest głodna, tak? Kica sobie, słuchajcie, po całej podłodze, zbiera wszystkie, wszystko, co tutaj może znaleźć, jakieś okruszki, coś, no po prostu taka iRobot Roomba. Pianusia, żebyś ty mi mogła chociaż talerze umyć, a tu się tak nie da.